Teraz wspólnie wykonamy formę trzydziestosiedmioruchową. Ja na początku będę odwrócony plecami, czyli tak jak wtedy, gdy na zajęciach wspólnie ćwiczymy. Taki rodzaj filmików określany jest po angielsku jako follow me, bo jeżeli byłbym odwrócony przodem, wszystkie ruchy byłyby odwrotne. A tak wykonujemy ruchy w tym samym kierunku. Oczywiście często będę zwrócony plecami do ćwiczących, więc nie będą widzieć wszystkich szczegółów, ale zakładając, że już te ruchy w jakimś stopniu znają, będą, będą je powtarzać. Natomiast będzie tutaj chodziło o to, żeby jeżeli nawet właśnie z, w zasadzie znamy tą formę, ale się w niej gubimy, nie pamiętamy, to to, że ja w tym samym czasie na ekranie będę te ruchy wykonywał, powinno być pomocne. Sekwencja rozpoczynająca. Leniwe poprawianie ubrania w lewo i w prawo. Pojedynczy bicz, podniesienie ręki, biała gęś rozpościera skrzydła, omiecenie kolana i skośny krok w lewo i w prawo. Odprowadzenie, przytrzymanie, uderzenie. Pozorne zamknięcie. Objęcie tygrysa i pchnięcie góry. Dziki koń potrząsa grzywą w lewo i w prawo.
Nefrytowa dziewczyna przesuwa czółenko tkackie w lewo i w prawo. Otwarcie, zamknięcie. Ręce jak chmury. Pierwsze wysunięcie stopy, drugie wysunięcie stopy, trzecie wysunięcie stopy. Wysokie chwycenie konia za uzdę. Dłoń skierowana ku sercu. Gra na lutni. Naciskanie. Zielony smok wyłania się z wody. Kogut piejący o poranku staje na jednej nodze. Zamknięcie łokcia, lewe i prawe. Łowienie księżyca, lewe i prawe. Obniżenie, siedem gwiazd, dosiadanie tygrysa, ujarzmianie tygrysa, obrót i leniwe poprawianie ubrania. Odwrócone małpie odepchnięcie, Rozdzielenie barkiem, rozdzielenie i nacisk barkiem, rozpieranie, dociskanie, ściągnięcie, nacisk. Napinanie łuku, żeby ustrzelić tygrysa. Poprawianie ubrania. Podwójny wiatr przenika uszy. Podwójne obejmowanie i uderzanie. Sekwencja kończąca.